Zadziwiająca historia Lary Gessler to opowieść o miłości, wyborach życiowych i rodzinnych tradycjach, które w nieoczywisty sposób splatają się ze sobą. Gessler, która jest powszechnie znana nie tylko ze swojego udziału w showbiznesie, ale również jako utalentowana cukierniczka, jest dzisiaj szczęśliwa w nowym związku. Jej droga do miłości nie była jednak prosta. Zanim Lara trafiła do ramion Piotra Szeląga, miała już za sobą małżeństwo z Pawłem Ruczem, które trwało blisko 2 lata. Choć mogło się wydawać, że ich związek ma potencjał, życie szybko pokazało, że nie jest to to, czego potrzebowała. Po narodzinach ich córki, Magdy, Lara zorientowała się, że małżeństwo nie przynosi jej szczęścia. Odważnie podjęła decyzję o zakończeniu tej relacji. Lara Gessler z sukcesem prowadzi cukiernię w sercu Warszawy, pozostając jednocześnie aktywną postacią w branży rozrywkowej. Nie tak dawno, w programie Dzień Dobry TVN, podzieliła się swoim doświadczeniem z pierwszego małżeństwa, co rzuciło nowe światło na jej życiową drogę. Tuż po ślubie, Larze przypomniało się, że popełniła błąd, co oczywiście wpłynęło na przyszłość jej związku. Mimo obaw, jej związek z Pawłem Szelągiem był stabilny przez prawie 2 lata. Dziś Lara i Paweł wydają się być w doskonałe relacje, mimo że nie są już małżeństwem. Utrzymują kontakt i spędzają czas razem, co jest dowodem na ich wzajemny szacunek i zrozumienie. Paweł, były mąż Lary, na stałe mieszka w Stanach Zjednoczonych, co dodaje do ich skomplikowanej historii jeszcze więcej elementów. Warto także wspomnieć o jej obecnym partnerze, Piotrze Szelągu, który pojawił się w jej życiu niedługo po zakończeniu wcześniejszego małżeństwa. Para zdecydowała się na ślub w skromnej ceremonii cywilnej, na którą zaprosili jedynie najbliższe rodziny. W roku 2020 przywitali na świat swoje pierwsze dziecko, co było radosnym zwrotem w ich życiu. Rok później ponownie wymienili przysięgę, tym razem w otoczeniu najbliższych. Dziś Lara i Piotr wspólnie wychowują swoje dzieci, Nenę oraz Bernarda. Para chętnie dzieli się zdjęciami z życia codziennego na swoich profilach w mediach społecznościowych, pokazując, jak wygląda ich rodzinne życie. Czy to na co dzień w ich słodkiej cukierni, czy podczas rodzinnych spacerów, Gessler i Szeląg udowadniają, że miłość oraz rodzina są najważniejsze. Historie takie jak ta są przypomnieniem, że życie nie zawsze układa się zgodnie z planem, ale to, co najważniejsze, to umiejętność przystosowania się, podejmowania decyzji i radość z chwil spędzonych z najbliższymi. Lara Gessler jest przykładem kobiety, która nie tylko odnajduje swoje miejsce w skomplikowanym świecie, ale także buduje szczęśliwą przyszłość dla siebie i swoich dzieci.